Dzień dobry. Nie wiem, czy złapię ostrość. O, spójrzcie. Pseudempusa pinapavonis, jedna z większych naszych modliszek. Zobaczcie, ona jeszcze, ona nie jest imago. A jakie to wielkie w porównaniu do mojej dłoni. No ja dłoni małej nie mam, słuchajcie. O, chcę się z wami przytulić. No chodź, przytul się. No cudowna jest. Właśnie zmieniamy jej lokum, dlatego musieliśmy wyciągnąć. No, to popatrzcie jeszcze chwilkę i życzymy miłego dnia. Zobaczcie, jaka wielka. Przepiękna. No. No chodź, chodź, przytul się z widzami, chodź. Tutaj sobie siedzi. No, bardzo duże terrarium. Żeby przeszła tutaj stan imago. A u góry szykujemy dla niej samca. Hehehe. Dobrze. No to teraz wszystko.